Dzień dobry jeszcze raz wszystkim, co w międzyczasie przybyli na to nasze spotkanie. Ja nazywam się Adrian Groszyk i jestem product managerem od elektronicznego obiegu dokumentów u nas w firmie MAP Solutions. I dzisiaj spotykamy się, żebym powiedział Państwu troszeczkę o e-doręczeniach, co to jest, do czego służy. Następnie przejdziemy sobie do samej obsługi w serwisie. Ja Państwu pokażę sam serwis, co tam można robić, jak to obsługiwać, a na samym końcu pokażę, jak z wykorzystaniem naszego właśnie obiegu dokumentów można sobie troszeczkę tą pracę ułatwić. Po samej prezentacji przewidujemy sesję pytań i odpowiedzi. W ramach tego spotkania na Teamsie mają Państwo opcję właśnie pytań i odpowiedzi, gdzie te pytania można zadawać. Ja właśnie po całej prezentacji sobie tam przejdę i postaram się na wszystkie odpowiedzieć, jeżeli na wszystkie <laughs> będę znał odpowiedź. Także proszę je zadawać w trakcie, jeżeli jakieś będą, to jak najbardziej proszę. No i dobrze, możemy, myślę, zacząć od samego początku. Na początku kilka słów o nas dla tych, co jeszcze nas ewentualnie nie znają. My jako MAP Solutions jesteśmy firmą, która właśnie już trwa od 1992 roku. Mamy aktualnie trzy filie w Warszawie, z której aktualnie nadaję, w zasadzie to pod Warszawą w Legionowie, w Łodzi, w Trójmieście i w Szczecinie jako Softlandia. No i czym w ogóle się zajmujemy? No, my jako firma, po pierwsze, mamy swoje własne oprogramowanie, czyli to, o czym już mówiłem, nasz na przykład elektroniczny obieg dokumentów, który dzisiaj Państwo w jakiejś części zobaczą. Piszemy również rozwiązania indywidualne do programów już istniejących, zarówno naszych, jak i to, co tutaj widać na slajdzie Symfonii i Comarcha, jak i również świadczymy usługi w ramach sprzętu IT. No i tutaj oczywiście jeszcze jako partner Symfonii, jak i firmy Comarch. Po prostu współpracujemy z tymi firmami i obsługujemy również Państwa w tym zakresie. Tutaj jest taki mały spis, znaczy mały spis, kilka firm, które poświadczyły współpracę z nami referencjami, które znajdują się na naszej stronie internetowej, a tu jest taki krótki spis takich firm. No i przechodzimy już do tego naszego tematu dzisiejszego spotkania. Czym właściwie są e-doręczenia? E-doręczenia z poziomu państwowego tak naprawdę są alternatywą dla ePUAP-u, jak i alternatywą dla listu poleconego za potwierdzeniem odbioru.
Mówię alternatywą na ten moment, ponieważ zarówno jeżeli chodzi o ePUAP, nie są pokryte wszystkie funkcjonalności, które aktualnie w ePUAP-ie się znajdują. Więc mimo tego, że zaczyna to być obowiązkowe dla większości firm, jak i jednostek publicznych, to nadal tam te funkcjonalności nie są takie jak w ePUAP-ie, dlatego jest to jeszcze alternatywa, choć w planach jest to, żeby całkowicie przenieść funkcjonalności z ePUAP-u na właśnie serwis e-doręczeń i następnie rozbudowywać już tylko i wyłącznie serwis e-doręczeń i pozbyć się ePUAP-u. Ale to jest jeszcze melodia przyszłości. Na ten moment mamy same te e-listy polecone, ponieważ na ten moment do tego się to sprowadza, że jednostki publiczne i firmy będą się mogły ze sobą wymieniać. Oczywiście, tak jak jest tutaj też napisane, osoby fizyczne też mogą mieć tam skrzynki, ale nie są zobowiązane do tego, żeby je posiadać. A to, co też widać na tym slajdzie, no, kto ma obowiązek? Podmioty publiczne, firmy, jak i zawody zaufania publicznego, doradcy podatkowi, notariusze, adwokaci. Także to są firmy, które na różnych etapach będą wchodzić lub już weszły w obowiązek posiadania skrzynki na portalu e-doręczeń. No i to jest <laughs> jedna z ważniejszych rzeczy, czyli ile to kosztuje i ewentualnie dla kogo. To, co też widzimy, bezpłatne wysyłki są między osobami fizycznymi, firmami i właśnie zawodami zaufania publicznego do podmiotu publicznego. Za to nie płacimy. Jak również podmioty publiczne za korespondencję między sobą nie płacą. Inną sytuacją jest ta opisana po prawej stronie, gdzie podmiot publiczny wysyła firmie, osobie fizycznej bądź komuś, kto pełni zawód zaufania publicznego, to właśnie podmiot publiczny opłaca wysyłkę takiego e-listu poleconego. I wszystkie również operacje między firmami, które nie są podmiotem publicznym, tak, czyli spółka z o.o., na przykład spółce z o.o. e-doręczenia, to to już jest operacja płatna. Tak samo osoba fizyczna do firmy, jak i firma do osoby fizycznej jest zobowiązana do opłat zgodnie z aktualnym cennikiem, no, którego siłą rzeczy nie będę aktualnie przedstawiać, bo on się może po prostu zmieniać, jak i być różny, co też jest ważne. Z tego względu, że mamy też różnych operatorów, do czego przejdę za chwilę. Na razie zaprezentuję Państwu, kiedy kto jest zobowiązany do tego, żeby w te e-doręczenia wejść. Wszystkie podmioty publiczne, większość podmiotów publicznych już właściwie te skrzynki ma, ponieważ one są zobowiązane do tego, żeby je używać już od 1 stycznia 2025 roku.
No, z tymi wyłączeniami, które Państwo widzicie, czyli samorządy terytorialne, ich związki, samorządowe zakłady budżetowe w zakresie publicznej usługi hybrydowej. Ponieważ w samych e-doręczeniach również jest opcja wyboru usługi hybrydowej, czyli nie tylko e-doręczenia, ale e-doręczenia plus ten standardowy list polecony. Jak i sądy, trybunały, komornicy, to wszystko jest no, na dość odległy termin, bo to jest 1 października 2029 roku. I to jest grupa, która wejdzie w te e-doręczenia najpóźniej. To, co Państwa <laughs> najpewniej najbardziej interesuje, przynajmniej tą najbardziej liczną grupę tutaj zebraną, no to są terminy albo 1 stycznia, który już minął, albo 1 kwietnia, który za chwilę będzie. Ponieważ to są firmy zarejestrowane w KRS jeszcze przed 1 stycznia 2025 i te firmy, te jednostki obowiązuje termin 1 kwietnia, czyli tak naprawdę za 5 dni. Zawody, czy reprezentanci zawodów zaufania publicznego już muszą być od 1 stycznia. No i inne firmy zarejestrowane w CEIDG. Tu mamy jeszcze chwilę, jeżeli były dokonywane zmiany. Także tutaj możemy mieć chwilę czasu, ale większość firm tak naprawdę to jest tak 1 kwietnia, czyli za chwilę. I to, o czym już zacząłem wspominać, czyli operatorzy skrzynek. Większość z Państwa zapewne będzie korzystać z tego systemu Sigillum. Sigillum, tak naprawdę jeszcze nie wiemy do końca, jak to wymawiać, ale na potrzebę przyjmijmy, że Sigillum. I to jest portal dostarczany przez Wytwórnię Papierów Wartościowych. I ten portal będę Państwu pokazywać dzisiaj. Innymi operatorami, tak jak widać, jest Certum, właśnie od firmy Asseco, jak i Autenti. To są operatorzy, które mogą mieć swoje własne warunki, swoje własne portale i do nich też się można zgłaszać, żeby takie skrzynki zakładać. One mogą mieć też troszeczkę inne funkcjonalności, jeżeli na nie pozwolą. Tak samo różni się opcja weryfikacji i certyfikacji takiego połączenia między właśnie portalem Sigillum a portalami Certum czy Autenti. Wszystko sprowadza się do tego, żeby uzyskać dostęp zdalny z innego źródła niż ich portal, To jest ta różnica, że w Certum i Autenti mamy dostęp do API, z którym możemy się komunikować i niewymagana jest pieczęć firmowa elektroniczna bądź inny certyfikat odpowiadający temu poświadczeniu. Ale jeżeli byśmy chcieli się właśnie weryfikować systemem zewnętrznym do systemu Sigillum, to potrzebujemy właśnie tej e-pieczęci firmowej bądź innego certyfikatu. My wiemy, że działają takie certyfikaty właśnie Szafir od Krajowej Izby Rozliczeniowej albo Eurocert. Także to są te certyfikaty, które na pewno działają. Ich lista zapewne będzie się rozszerzać, ale nie jestem Państwu na ten moment w stanie zapewnić, że inne są kompatybilne właśnie z tamtym systemem. Na ten moment przynajmniej, bo te mieliśmy opcję sprawdzić i wiemy, że na pewno działają. A jeżeli ktoś nie założy skrzynki w terminie, to samego faktu niezałożenia tej skrzynki kar nie ma, jeżeli ktoś się spóźni. Tak, jeżeli te kary mogą się pojawić tylko w wypadku, że ktoś będzie chciał nam coś wysłać, nie będzie mógł. Teoretycznie można sobie wyobrazić taką sytuację, że zaniecha tego wysłania, no ale zapewne przez jakiś okres będą te firmy czy te podmioty publiczne wysyłać zwykłym listem poleconym fizycznym, ale nie udało mi się znaleźć żadnej oficjalnej drogi, którą mają się kierować właśnie te podmioty przy wysyłaniu nam czegoś, jeżeli my tej skrzynki nie mamy. Bo nie jest tak, że my teoretycznie mamy tą skrzynkę, ale nie odbieramy z niej, bo nie mamy tam dostępu, tej skrzynki w ogóle nie ma i nie mogą te jednostki do nas w ogóle nic wysłać. Więc tak to na ten moment wygląda, że jeżeli będą chciały się z nami skontaktować, no to będą musiały użyć jakiejś innej drogi. Więc na ten moment Państwu zmienię podgląd, ponieważ przejdziemy do pokazywania Państwu, jak w ogóle wygląda właśnie portal e-doręczeń. Udostępniam inny ekran. Już powinni Państwo widzieć ten udostępniony przeze mnie ekran. Ja jestem zalogowany w tym momencie na takiej naszej testowej skrzynce, która jest tylko i wyłącznie na potrzeby testów. Dlatego tutaj są takie wiadomości typu test. I od czego możemy tutaj zacząć, jak już Państwo tą skrzynkę będą mieli.
Ona się dzieli oczywiście na takie dość proste sekcje wiadomości odebranych, wysłanych, sekcje wiadomości roboczych i usuniętych. No to jest, myślę, dość jasne i nie wymaga większego tłumaczenia. Mogą sobie Państwo w ramach tej skrzynki tworzyć różnego rodzaju foldery. Tutaj mamy zarejestrowany tylko jeden folder testowy. Jeżeli bym chciał utworzyć nowy, no to oczywiście mam taką możliwość, jeżeli takie uprawnienia zostaną mi nadane. Są jeszcze wątki. Przechodząc na wątki, widzimy korespondencję w ramach danego wątku. Tutaj każdy z tych wątków ma prawdopodobnie tylko jedną wiadomość, ale jeżeli by było więcej, to oczywiście w ramach tego wątku ich mogłoby być na tej liście odpowiednio więcej. I jeżeli chodzi o same ustawienia, tutaj tych ustawień na ten moment dużo nie ma, ponieważ jedyną rzeczą w ramach ustawień jest możliwość zdefiniowania skrzynki pocztowej, na którą mają być wysyłane powiadomienia o tym, że jakiś dokument trafił do nas, do firmy. I w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ustawienia w skrzynce. Dużo ciekawszą rzeczą są uprawnienia. Tu mnie przeniesie na chwilę na inny portal. Tu mam swoje podstawowe dane jako tego testowego użytkownika, w jakiej jestem roli, jaki jest mój adres do e-doręczeń, jaki to jest typ podmiotu i tak dalej, czyli takie po prostu informacje podstawowe. Mogę z tego poziomu dodawać dodatkowych użytkowników, nadawać im role i zmieniać ich statusy. Stąd też mogę tworzyć nowe foldery. Te są podstawowe, predefiniowane i ten nasz jeden testowy dodatkowy. No jeżeli bym chciał, to mogę oczywiście dodawać nowe. Mogę zmieniać rolę w systemie, dodawać rolę i dodawać użytkowników do roli. No tu są zdefiniowane te podstawowe, czyli właściciel, administrator, osoba uprawniona i obserwator. Jakbym chciał dodać jakąś nową rolę, to wchodząc jeszcze troszeczkę bardziej, mogę dodawać określonym rolom po prostu dostępy do określonych właśnie tutaj części tego systemu. I właściwie to z takich uprawnieniowych rzeczy to tyle, ale z perspektywy jakichś zewnętrznych systemów, tak jak na przykład nasz obieg dokumentów, ta sekcja jest bardzo ważna i to jest to, o czym mówiłem, że potrzebują Państwo certyfikatu. Jeżeli chodzi o ten portal, który pokazuję teraz. Ja już mam zdefiniowane to połączenie, ale jeżeli chcielibyśmy stworzyć takie połączenie z jakimś zewnętrznym systemem, no to oczywiście musimy kliknąć dodaj system, podać jakieś podstawowe dane tego systemu. Ja mam tutaj opcję żądania certyfikatu, ale ona jest zarezerwowana dla jednostek publicznych. Jeżeli są Państwo firmą, To zostaje Państwa właśnie ten kwalifikowany środek uwierzytelniający, który trzeba tutaj wgrać, ponieważ funkcjonuje to na tej zasadzie, że jedna część tego certyfikatu jest przetrzymywana właśnie na portalu e-doręczeń, z drugiej strony ten certyfikat jest wgrany do systemu obiegu dokumentów i system obiegu dokumentów, kiedy pyta o dokumenty albo je wysyła, musi się zweryfikować właśnie tym certyfikatem. To jest sprawdzane, czy to się do siebie pasuje i zezwalane jest na to połączenie. Także tak to działa i ten certyfikat, żeby się uwierzytelnić jakimś zewnętrznym systemem, trzeba posiadać. Ten certyfikat musi być wydany na firmę. To nie jest osobowy certyfikat, on musi być firmowy. I tak jak mówiłem, to dotyczy tego sigillum przez PWPW. Tu są jeszcze sekcje usługi dodatkowe, co nas przeniesie na stronę Poczty Polskiej, która ma do tego serwisu jakieś dodatkowe parametry. Widziałem jeszcze jakiś błąd kątem oka i mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze dalej w tym serwisie. Możemy też założyć sobie jakieś reguły. I to jest moim zdaniem bardzo ciekawa opcja, ponieważ jeżeli chcielibyśmy sobie założyć jakiś folder typu folder ZUS albo folder sądy i następnie według jakichś określonych reguł przypisywać sobie korespondencję automatycznie do jakichś folderów, no to mogę sobie te warunki tutaj stworzyć. Czyli adres do e-doręczeń nadawcy równa się jakiś adres i wtedy mogę wybrać, że według takiej reguły, że jeżeli adres równa się jakiś adres, to ma automatycznie przenieść wiadomość do folderu testowy. Jeżeli to będzie wiadomość z skrzynki ZUS-owej, ZUS-owskiej, to automatycznie przenieść do folderu ZUS. I następnie mogę uprawnić poszczególne osoby do podglądu tylko i wyłącznie tego folderu ZUS. I właściwie jeżeli chodzi o samą część dostępną w portalu, czy na portalu, to jest właściwie tyle. I nic więcej tutaj na ten moment nie jesteśmy w stanie robić poza odbieraniem i wysyłaniem informacji. Ja przed naszym spotkaniem, właściwie to wczoraj, wysłałem sobie dokładnie ten dokument, żebyśmy mogli go sobie zaimportować w systemie obiegu dokumentów.
Jak go sobie otworzę, no to widzimy jakieś podstawowe dane, kto jest odbiorcą, kto jest nadawcą, kiedy, jaki jest numer sprawy, czyli tej właśnie tego wątku, w ramach którego się poruszamy. Mogę pobrać ręcznie dowody techniczne takiego dokumentu. Widzimy wiadomość, czyli testujemy integrację przed webinarium i jakiś załącznik, który dodałem, wysyłając tą wiadomość. Moje akcje to są oczywiście pobieranie załączników, mogę przesłać dalej, odpowiedzieć, przenieść do innych folderów, bądź pobrać wszystkie załączniki. I to właściwie na ten moment jest tyle, jeżeli chodzi o portal. Teraz się przeniosę właśnie na obieg dokumentów. Jestem zalogowany na administratorze, żeby wszystko tu mieć dostępne i przechodzę do zakładki e-doręczenia. Nadzieję, że tutaj ewidentnie tutaj webinarium troszeczkę mi zjada internetu. Dobrze. I mamy teraz listę dokumentów w skrzynce odbiorczej i widzimy, że ten dokument w temacie webinarium został doręczony. Jego status jest odczytany, ponieważ już go odczytałem, nawet przy Państwu go otworzyłem, więc on na pewno jest odczytany. Nie jest jeszcze zaimportowany do obiegu dokumentów, po prostu go jeszcze nie wczytywałem. Ale możemy to zrobić. Możemy sobie też podejrzeć z tego poziomu, czyli widzimy, że jest dokument w takim temacie, jest z danej skrzynki do nas wysłany, doręczony w takim dniu. Analogicznie mogę pobrać dowody te techniczne, mogę pobrać załącznik, no i mamy też znak sprawy, no i tą wiadomość. No ale jeżeli chcielibyśmy coś z tego mieć więcej, no to wypadałoby taki dokument do samego obiegu dokumentów wczytać. I to sobie właśnie teraz zrobimy. I automatycznie po kliknięciu tego utwórz mi to w książce odbiorczej, ten dokument, dostajemy szereg danych i załączników, które są złączone właśnie z tą wiadomością. No po pierwsze wiemy od kogo, w jakim temacie, jaki jest numer sprawy, jaka jest data wpływu i osoba rejestrująca. No też tutaj dodam, że to jest pismo, ponieważ ja nie będę z Państwem przechodzić żadnego procesu akceptacji tego pisma, po prostu sobie na nie odpowiemy. Ale jeżeli by Państwo chcieli rozrzucać po firmie taki dokument, dodawać osoby odpowiedzialne, alokować ten dokument na dział, osobę, oddział, czy cokolwiek innego, to tych pól mogłoby być tutaj więcej i na podstawie tych informacji byłby ten dokument po tej firmie rozrzucony, trafiłby w jakiś proces, który by przewidywał różne interakcje z tym dokumentem. Tego nie będziemy robić. To jak najbardziej możemy się z Państwem spotkać, porozmawiać o konkretnych procesach, jakie u Państwa w firmie po prostu funkcjonują, ale na ten moment ograniczyłem tą liczbę pól do minimum, tak żeby nie zaśmiecało nam tu informacji. Poza tymi podstawowymi informacjami, które znajdują się w wiadomości, mamy też te wszystkie załączniki, które znajdują się w ramach tej wiadomości. Po pierwsze takie podsumowanie tej wiadomości, po drugie załącznik, czyli ten załącznik, który jest tutaj wspomniany, że jest załącznik testwebinarium.pdf. To jest dokładnie ten załącznik, ten PDF z napisem testujemy. Dalej jeszcze mamy potwierdzenie wysłania. Tego akurat standardowo Państwo nie będą mieli, to jest na potrzeby testów, dostajemy to w pakiecie z dokumentami, ale na pewno Państwo otrzymają potwierdzenie otrzymania takiego dokumentu i to też jesteśmy w stanie wczytywać z e-doręczeń. Ja zapiszę, tworząc ten nasz plik. On dostanie swój własny numer porządkowy, został przydzielony mu status i osobą rejestrującą tak jest administrator numer 1. Mogę to puścić w jakiś obieg, który przewidywałby akceptację, weryfikację i ewentualnie to, co by Państwa interesowało w kontekście samego procesu akceptacji takiego dokumentu. No ale żeby to skrócić, to zrobimy sobie po prostu odpowiedź na to pismo. Jakaś część informacji została przeniesiona, czyli wiemy, komu odpowiadamy, wiemy, na jaki temat odpowiadamy, jaki jest numer sprawy, na jaką odpowiadamy. Jeszcze dodamy, żeby to pismo wysłało się dzisiaj i że to też jest pismo, a nie jakiś inny typ. No i możemy sobie dodać jakąś treść typu odpowiadamy na test podczas webinarium. O. I taką wiadomość możemy odesłać do naszego urzędu, który nam wysłał tą wiadomość. Jeżeli byśmy chcieli dodać jakiś załącznik, to jak najbardziej można. Nawet możemy sobie taki załącznik szybko, szybko dodać. Zresztą możemy dodać dokładnie ten sam. I mamy taki załącznik. Utworzymy ten dokument. Po utworzeniu mam opcję wysłania przez e-doręczenia, więc z poziomu już tego dokumentu dokonam takiego wysłania.
No i przechodząc dalej przez pulpit do tej sekcji e-doręczenia w części wysłane. Ten dokument jest już wysłany w tej dacie. On jest jeszcze w trakcie weryfikacji, chociaż bardzo możliwe, że on już mógłby się znaleźć tutaj u nas w książce nadawczej, co za chwilę sprawdzimy. Bo niestety te statusy jeszcze na wersji testowej nie aktualizują się tak szybko, jakby mogły. Ale możemy sobie przejść. Zrobić wysłane. No i mamy tutaj z dzisiaj 10:25 w książce nadawczej znajduje się ten nasz właśnie dokument z tekstem, odpowiadałem na test podczas webinarium z załącznikiem. Także tak to możemy sobie po prostu uprościć troszeczkę pracę. Przy okazji archiwizując te dokumenty, rozrzucając po firmie do odpowiednich osób. Te informacje, które tutaj zostały też zawarte w książce odbiorczej, to nie są, tak jak mówiłem, wszystkie informacje, na które możemy się powoływać, ponieważ ta lista pól jest ograniczona przeze mnie dla Państwa widoczności. Ale jeżeli byśmy mieli tutaj nie utworzone, tylko udostępnione pole wymaga odpowiedzi do, na przykład, i wskażemy, że na to pismo musimy odpowiedzieć do jakiegoś terminu, to osoba odpowiedzialna za to pismo, czy odpowiedź właściwie na to pismo, może dostawać jakieś powiadomienia, że zostało ci 2 dni na przykład na odpowiedź na to pismo i musisz to po prostu zrobić. Poza tym te wszystkie dokumenty, którymi ktoś musi się zająć, trafią tej osobie właśnie na pulpit, czyli to są dokumenty, którymi ta osoba w ramach swoich zadań powinna się zająć. Więc sam obieg dokumentów w ramach współpracy z e-doręczeniami ma tą integrację, która pozwala łatwo wysyłać i odbierać te dokumenty z portalu. Jest to efektywniejsze w kontekście dodawania użytkowników i kontroli, kto co ma zrobić, ponieważ jeżeli tutaj w portalu e-doręczeń dodamy odpowiednio dużo ludzi, do każdego trzeba dodać oczywiście ręcznie, ale trzeba natworzyć reguł dostępowych i sprawdzać, kto co powysyłał. W obiegu dokumentów jest to po prostu dużo prostsze. Tak samo, tak jak mówiłem, rozrzucanie tego po firmie i kontrola, kto co ma zrobić, jest dużo prostsza. Dobrze. Skoro już mamy to w książce nadawczej, no to tak naprawdę proces tego wysłania się skończył. Możemy zobaczyć jeszcze, czy już wrócił do nas status.
Już mamy w statusie doręczona z numerem dokumentów, czyli wszystko tutaj jest jak najbardziej ok. No dobrze, ja aktualnie wyłączę udostępnianie dla Państwa. Jeżeli by mieli Państwo pytania, to jak najbardziej jesteśmy do dyspozycji. Jeżeli by chcieli Państwo porozmawiać o samym sobie obiegu dokumentów i jak go można wykorzystać, to jak najbardziej też możemy się na taką rozmowę i prezentację innych funkcjonalności, których na samym webinarium nie pokazałem, jak najbardziej możemy się umówić. No i na ten moment dziękuję Państwu. Tych pytań, za pytania też dziękuję, bo troszeczkę się nawet nie spodziewałem, że będzie ich aż tyle, ale <laughs> dziękuję bardzo. I myślę, że mam nadzieję do zobaczenia, do usłyszenia na jakimś indywidualnym spotkaniu.